Czwartek, szóstego października. Andrzej Nejman, Wiadomości Nowego Dziennika. Witam Państwa. W czwartek minął termin rejestracji do głosowania w polskich wyborach parlamentarnych, które w Stanach przeprowadzone zostaną w sobotę, ósmego października. Ze wstępnych danych wynika, że w okręgu nowojorskim głosować będzie mniej osób niż w wyborach w dwa tysiące siódmym roku. Konsul Przemysław Balcerzyk przypomina, że oprócz zgłoszenia się do spisu wyborców, warunkiem wzięcia udziału w głosowaniu jest posiadanie ważnego polskiego paszportu i okazanie go przed komisją wyborczą. Adresy miejsc, w których możemy głosować, już w jutrzejszym wydaniu Nowego Dziennika i na naszej stronie internetowej. Współzałożyciel i charyzmatyczny szef firmy Apple Steve Jobs zmarł w środę w Kalifornii w wieku pięćdziesięciu sześciu lat. Jobs był jednym z najsłynniejszych informatyków świata, nazywanym ikoną i legendą Krzemowej Doliny. Firmę Apple założył w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku z kolegą Steve'em Woźniakiem. Produkty jego firmy Mac, iPod, iPhone, iPad zrewolucjonizowały nie tylko przemysł informatyczny, ale także telefonii komórkowej i muzyczny. Nie podano oficjalnej przyczyny śmierci Steve'a Jobsa. Wiadomo jednak, że od lat cierpiał na chorobę nowotworową. Żal z powodu śmierci Jobsa wyraził między innymi prezydent U S A Barack Obama z żoną Michelle. Szwedzki poeta Thomas Tranströmer został laureatem tegorocznej literackiej Nagrody Nobla. Tranströmer ma osiemdziesiąt lat, z zawodu jest psychologiem. Tworzy od sześćdziesięciu lat. Jego wiersze przetłumaczono na ponad pięćdziesiąt języków. Tegoroczny noblista jest też tłumaczem, przekładał na szwedzki między innymi wiersze Czesława Miłosza. osiemdziesięcioletni poeta jest siódmym szwedzkim laureatem literackiego Nobla. Nagrodę odbierze tradycyjnie dziesiątego grudnia w rocznicę śmierci fundatora Alfreda Nobla w Sztokholmie. W Europejskim Trybunale Praw Człowieka w Strasburgu odbyła się w czwartek rozprawa w sprawie skarg katyńskich. Krewni ofiar zbrodni katyńskiej zarzucają władzom Rosji, że nie dokonały należytej kwalifikacji prawnej tej zbrodni, nie ustaliły jej sprawców i nie wyciągnęły wobec nich konsekwencji. Rząd Rosji w Strasburgu dowodził, że Trybunał nie ma jurysdykcji czasowej, by rozpatrywać skargi katyńskie dotyczące faktów sprzed siedemdziesięciu lat. Polskie M S Z odpowiada, że zbrodnia katyńska jako zbrodnia wojenna nie ulega przedawnieniu. Pięciu byłych szefów M S Z wydało wspólne oświadczenie, w którym wyrazili solidarność z kanclerz Niemiec Angelą Merkel. Czujemy się w obowiązku wyrazić głęboki sprzeciw wobec ostatnich wypowiedzi prezesa Jarosława Kaczyńskiego o stosunkach polsko-niemieckich, napisali. Protest wobec niedawnej wypowiedzi szefa PiS o kanclerz Niemiec Angeli Merkel podpisali Władysław Bartoszewski, Andrzej Olechowski, Włodzimierz Cimoszewicz, Dariusz Rosati i Adam Daniel Rotfeld. W książce Polska naszych marzeń prezes PiS napisał, że nie sądzi, żeby kanclerstwo Angeli Merkel było wynikiem czystego zbiegu okoliczności. Była republikańska gubernator Alaski Sarah Palin ogłosiła w środę, że nie będzie ubiegać się o nominację prezydencką swojej partii w wyborach w dwa tysiące dwunastym roku. Dotychczas była gubernator Alaski sygnalizowała, że może wziąć udział w walce o kandydaturę na najwyższy urząd w kraju, ale nigdy oficjalnie tego nie ogłosiła. Sarah Palin w poprzednich wyborach prezydenckich w dwa tysiące ósmym roku startowała jako kandydatka na wiceprezydenta U S A w parze z Johnem McCainem jako kandydatem na prezydenta. Do dwa tysiące dziewiątego roku sprawowała urząd gubernatora stanu Alaska. Jest związana z prawicowym ruchem Tea Party.
I na koniec jeszcze jedna wiadomość. W najbliższą sobotę o godzinie siódmej w Memorial... A nie, to to, yy, drodzy Państwo, bo to akurat dotyczy troszeczkę mojej skromnej osoby, więc może najpierw zobaczcie, o co chodzi.
Witam w moim salonie szalone nożyczki.
Ale za chwilę zostanie tutaj popełnione morderstwo.
Ciekawe, kto zabił. Ciekawe.
O tym zdecydujecie wy!
Teatr Kwadrat w New Jersey na Manhattanie.
Trzynaście.
Teraz było serio, dobrze.
No.
Reasumując, o siódmej wieczorem w sobotę w Montclair Memorial Auditorium na uniwersytecie Szalone Nożyczki. Od dziewięćdziesiątego siódmego roku sztuka ta jest w Księdze Rekordów Guinnessa jako najczęściej, najdłużej grana sztuka na amerykańskich scenach. W Polsce zagrana ponad tysiąc pięćset razy, w samym Teatrze Kwadrat, moim teatrze, zagrana ponad sześćset razy. Zapraszamy serdecznie. W niedzielę można będzie ją też zobaczyć na Manhattanie w Tribece, w Tribeca Performing Arts Center. Zapraszam. Dziękuję Państwu za uwagę. Wiadomości wideo na stronie internetowej Nowego Dziennika od poniedziałku do piątku, zawsze o siódmej wieczorem.